Panie i panowie, pojawił się drugi zwiastun filmu Suicide Squad, w Polsce znanego lepiej jako Legion Samobójców. Pierwszy zwiastun, tak samo jak w przypadku Batman v Superman, był bardzo mroczny, ale DC pokazuje nam również drugą stronę medalu, gdzie to zwariowani antybohaterowie żartują sobie w trudnych sytuacjach. Skupiono się tu również na przedstawieniu nam poszczególnego bohatera, albo raczej złoczyńcy filmu. Pojawia się również Amanda Waller, która jak wiemy powoła całą drużynę. Jeżeli nie wiecie, kim ona jest, to tak w wielkim skrócie jest to damska odpowiedniczka marvelowskiego Nicka Fury'ego. Wysoko postawiona urzędniczka państwowa, która wie o wszystkim, co dzieje się w tym uniwersum. Do zadania zebrania i dowodzenia drużyną zostaje wysłany Rick Flag, czyli żołnierz, który dla swojego kraju zrobi wszystko. I teraz tak do końca nie wiemy, kogo zobaczymy w filmie, ponieważ w komiksach było ich trzech. Ojciec, syn i wnuk. Każdy z nich pracował dla rządu. Pierwszym członkiem drużyny jest Deadshot, tak naprawdę nazywa się Floyd Lawton. Najlepiej opłacany zabójca na świecie, wyśmienity strzelec, który niemalże nie pudłuje. Przy okazji ojciec, który zarobione pieniądze przeznacza na swoją małą córkę. Mamy również Killer Croca, czyli Waylanda Jonesa. Od młodości cierpiącego na rzadką chorobę skóry, przez co nie był lubiany w szkole, gdzie to często wyzywano go od dziwadeł. Po pewnym czasie zaczął uważać się za krokodyla, zabijał ludzi, a od czasu do czasu ich zjadał. Jeden z najsilniejszych przeciwników Batmana, który ustępuje siłą tylko Bane'owi, który kiedyś połamał mu ręce. W zwiastunie możemy zauważyć bandaże na jego dłoniach, jest to właśnie nawiązanie do tej historii. El Diablo, czyli Chato Santana, kryminalista, członek gangów, który to potrafi kontrolować ogień. W komiksach było dwóch El Diablo, jeden był bohaterem z czasów Dzikiego Zachodu, a druga wersja jest przedstawiona nam właśnie w filmie. Enchantress June Moon, dziewczyna, która została obdarzona magicznymi zdolnościami przez istotę zwaną Jamor. W komiksach blond włosa June, wypowiadając słowo czarodziejka, zmienia się w czarnowłosą Enchantress. Jest wtedy zupełnie inną osobą. Słowo opętanie bardzo dobrze tutaj pasuje. W zwiastunie nie widzimy jej w składzie drużyny, co coraz bardziej skłania mnie do przypuszczeń, że to ona będzie złoczyńcą filmu. To tłumaczyłoby dziwne zniszczenia, które moim zdaniem wyglądają na robotę magii. Mamy tu również jedną scenę z bardzo tajemniczą postacią, która moim zdaniem również posiada magiczne zdolności. W zwiastunie widzimy również żołnierzy zmienionych w potwory. Kto wie, może ta tajemnicza postać jest właśnie przeciwnikiem filmowej drużyny. I tutaj moje przypuszczenia co do Enchantress byłyby niewłaściwe. W zwiastunie widzimy, że June Moon jest najprawdopodobniej dziewczyną Ricka Flaga, więc teraz całkiem możliwe, że w finale Enchantress wspomoże w jakiś sposób drużynę swojego chłopaka. W komiksach dobrowolnie dołączyła do zespołu Task Force X. Tyle o czarodziejce, teraz pora na resztę drużyny. Katana, czyli Tatsu Yamashiro, świetnie wyszkolona w walce. Dziewczyna jest w posiadaniu miecza, który to przechowuje dusze osób, które od niego zginęły. Chodzą słuchy, że w filmie Katana ma dobrowolnie dołączyć do drużyny. Boomerang, czyli Digger Harkness, bandzior pochodzący z Australii. W walce wykorzystuje zaawansowane technologicznie bumerangi, w komiksach jest przeciwnikiem Flasha.
Slipknot, czyli Christopher West, pracujący w firmie zajmującej się produkcją lin, stał się ekspertem w ich używaniu, a następnie superzłoczyńcą. Harley Quinn, wcześniej znana jako Harley Quinzel, była psychologiem w Arkham Asylum. Jej ostatnim pacjentem był Joker, który to namieszał jej w głowie, czyniąc z niej swoją kobiecą odpowiedniczkę. Jest to filmowy debiut tej postaci. Nie ukrywam, że jestem bardziej zaciekawiony, jak wypadnie ta postać, niż nowa inkarnacja Jokera. To tyle, jeżeli chodzi o filmową wersję drużyny Task Force X. Zwiastun pokazał nam również więcej nowego filmowego Jokera. Ta inkarnacja wydaje się być bardziej psychopatą niż jego anarchistyczny poprzednik z filmu o Mrocznym Rycerzu. Większość ludzi twierdzi, że on będzie właśnie przeciwnikiem w filmie. Ja mam dwie teorie. Pierwszy to, że w jakiś sposób wykorzysta całą sytuację walki z mistycznym przeciwnikiem do swoich niecnych celów. Druga opcja jest taka, że będzie on tylko w retrospekcjach dotyczących postaci Harley Quinn. Tam również pojawi się Batman. Poczekamy, zobaczymy, ale na pewno Jared Leto nas nie zawiedzie. Tak sobie myślę, gdzie to w filmowej chronologii będzie osadzony ten film. Mamy tam ukazane wielkie zniszczenia, a naszego wszechmocnego ostatniego syna Kryptonu nie widać. Może w tym czasie jest właśnie zajęty walką z Doomsdayem, wspierany przez Batmana i Wonder Woman. Z drugiej strony Superman nie za bardzo radzi sobie z magią, ale to nadal nie tłumaczy, dlaczego go tam nie ma. Poczekamy, zobaczymy. To byłoby na tyle, a ja jestem ciekawy, kto według Was będzie złoczyńcą tego filmu. Joker, Enchantress, ta tajemnicza postać, czy może ktoś inny? Zostawcie komentarz, dajcie łapkę w górę, a jeżeli czekacie na więcej moich filmów, subskrybujcie. Ja się z Wami żegnam, cześć, trzymajcie się, pa!